W dniu dzisiejszym około godziny jedenastej na drodze wojewódzkiej numer dziewięćset osiem pomiędzy Tarnowskimi Górami a Miasteczkiem Śląskim doszło do zdarzenia drogowego z udziałem dwudziestotrzyletniej mieszkanki powiatu tarnogórskiego. Kierująca samochodem osobowym nie dostosowała prędkości stosownej do manewru skręcania, w wyniku czego wpadła w poślizg i uderzyła w słup. Pracujące na miejscu służby, w tym policja, ustaliły, iż kierująca była trzeźwa. Zdarzenie zakwalifikowano jako kolizję, w związku z powyższym została ukarana mandatem karnym.